Straż pożarna na brookhaven RP przestała pracować. Więc nie ma nikogo, kto może ugasić wszystkie pożary na brookhaven RP. Dlatego ja dzisiaj otworzę własną straż pożarną na brookhaven RP. Dobra, moi drodzy, to jest straż pożarna za jednego Robuxa, moi drodzy, i będziemy ją ulepszać sobie w dzisiejszym odcinku. I chyba właśnie teraz dostałem pierwsze zlecenie.
Halo, halo, straciłem panowanie nad samochodem i wjechałem w drzewo. Szybko, ugaś mi samochód, proszę.
Ej, dobra, moi drodzy, dostałem pierwsze zlecenie, że komuś spalił się samochód, więc szybko musimy tam teraz jechać. I dobra, moi drodzy, zobaczcie, tu jest właśnie ta osoba, mamy tutaj rekonstrukcję zdarzeń, zobaczymy, jak ona to auto zniszczyła, zobaczcie. Faktycznie, jak widzicie, stracił teraz panowanie i zobaczcie, i co jest, zobaczcie, uderzył w drzewo. Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, to auto całe spłonęło, więc i tutaj, jak widzicie, osoba jest ranna, będziemy musieli jej szybko pomóc. Moi drodzy, ja szybko wchodzę w moje auto strażackie, takie podstawowe, zobaczcie, jak ono dziwnie wygląda. Zobaczcie, kółko mi odpadło właśnie teraz w tym aucie, więc on nie wygląda za ciekawie, ale musimy szybko jechać, mam na razie tylko gaśnicę w zestawie. <laughs> Dobra, moi drodzy, zobaczcie, ja już jadę tym autem, dobra, let's go. I patrzcie, i pum, dobra.
Szybko, pomóż mi, pomóż mi, szybko.
Moi drodzy, to ja biorę gaśnicę i szybko idę gasić ten samochód. I dobra, moi drodzy, zobaczcie, teraz samochód właśnie się teraz gasi. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, właśnie ugasiłem teraz ten samochód, wygląda teraz jak nowy.
Dobra, dziękuję ci bardzo, uratowałeś mój samochód.
Ej, zobaczcie, moi drodzy, właśnie uratowaliśmy pierwszą osobę. Widzicie, teraz szczęśliwie odjeżdża dalej, gdzie miała jechać. Więc, moi drodzy, to oznacza, że teraz będę miał upgrade. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, mamy kolejny upgrade i dostaliśmy teraz prawdziwy wóz strażacki. I zmieniły mi się też ubranie na takie strażackie. Dzwoni mi właśnie w tej chwili telefon i chyba dostaniemy kolejne zadanie, zlecenie.
Halo, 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 palił mi się dom. W domu są otóż dwie osoby. Musi pan ich szybko uratować.
Ej, moi drodzy, zobaczcie, są niby dwie osoby w domu utknęły, musimy szybko ich ratować, więc strzelam do mojego wozu strażackiego, odpalam syreny i jedziemy teraz do tego domu. Ej, zobaczcie, moi drodzy, w tym miejscu już jest ten dom, więc naprawdę bardzo blisko mieliśmy. I patrzcie, tu jest faktycznie ten pan i tam już widzę pierwszą osobę i drugą, więc tu ładnie szybko parkujemy.
Dobrze, że pan już jest. Otóż tutaj, jak pan mówiłem panu, są dwie osoby w tym domu. Musi pan ich szybko znaleźć.
Dobrze, moi drodzy, szybko muszę założyć w takim razie maskę, żeby nie udusić się tutaj tym pożarem, czyli tym dymem, wiecie o co chodzi. Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, mam w tej chwili właśnie teraz maskę tutaj tlenową, żeby się nie udusić, jak wejdę tam do pożaru. I zobaczcie, jeszcze w tej chwili wziąłem otóż wąs strażacki, żeby ugasić ten pożar. Wie pan co, musi pan szybko tutaj uciekać, jak pan tutaj zostanie za wozem strażackim, czy nic panu się nie stało.
Dobra, dobra, rozumiem, już się tutaj chowam.
I dobra, moi drodzy, on tutaj już się schował, jak widzicie, i teraz idziemy szybko ratować te osoby. Dobra, tutaj wchodzę już do tego domu i dobra, ej, patrzcie, tu jest pożaru, trzeba szybko wszystko ugasić. Ej, zobaczcie, moi drodzy, tutaj mamy pierwszą osobę już leżącą. Więc ja szybko pana biorę tutaj na ręce. Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, mamy pierwszą osobę już na rękach, więc musimy szybko opuścić tutaj ten dom, żeby ją szybko ratować.
Dobra, dziękuję panu, uratował mi pan życie.
Moi drodzy, a muszę jeszcze kolejną osobę uratować. Więc dokończył tutaj już gaszenie otóż dołu, jak widzicie, tutaj mamy naprawdę mega dużo pożaru. Ej, zobaczcie, mamy tutaj kolejną osobę w tej chwili.
I jak widzicie, ta osoba jest otóż nieprzytomna, więc musimy jej szybko tutaj pomóc. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, mamy już go na rękach, więc szybko go znosimy i dajemy tutaj nasz wóz strażacki, żeby nic mu się nie stało. I jak widzicie, już teraz są w trójkę tutaj bezpieczni. Idę dokończyć gasić dom teraz moją gaśnicą strażacką, którą miałem jeszcze w pierwszej misji. I dobra, moi drodzy, ugasiłem właśnie cały dom już teraz, więc mamy kolejny upgrade będziemy mieli w takim razie. Teraz czas na upgrade. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, w tej chwili dostaliśmy upgrade, dostaliśmy własną straż pożarną. Będziemy musieli zarekrutować 3 osoby do naszej firmy. Nie firmy w sumie, tylko do straży pożarnej. I za tymi tutaj, jak widzicie, ścianami ukrywają się zadania, które zaraz zobaczycie. I najpierw zobaczmy pierwszą osobę, która tutaj nam się chce się zarekrutować. Dobra, moi drodzy, tym urządzeniem magicznym sprawdzę, co ona ma w głowie, takie jakby myśli. Zobaczymy, czy ona będzie się nadawała do naszej pracy. Dobra, moi drodzy, a więc ja tutaj szybko sprawdzam. I pum. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, jak widzicie, to ja pierwszą osobę, jak widzicie, on sobie zakłada alarmy przeciwpożarowe. Jak widzicie, to jest otóż dom pana burmistrza w Brookhaven. Zobaczcie, tutaj kolejne alarmy zakłada. I naprawdę on to może być strażakiem, więc go chyba bierzemy w takim razie. Dobra, moi drodzy, on się nadaje do naszej pracy, więc możesz tutaj otóż przejść sobie tutaj teraz w tej chwili na bok. Dobra, moi drodzy, więc teraz będziemy mieli drugą osobę, otóż tego pana w białym. Też będziemy musieli sprawdzić, co on tutaj ma w głowie, więc szybko sprawdźmy jego myśli. I pum. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, mamy kolejną osobę, która chce nam u nas dać rekrutację. Ona jest tutaj pod jakimś domem kogoś.
Dobra, podpalę ten dom, podpalę, ale będzie śmiesznie.
Ej, zobaczmy, drodzy, on mówi, że chce podpalić ten dom, co? Przecież tak strażacy nie powinni robić, oni powinni gasić te domy. Ale zobaczmy dalej, co on tutaj zrobi. Zobaczcie, teraz wchodzi do mieszkania.
Dobra, dobra, podłożyłem tutaj bombę, teraz szybko uciekam, żeby tutaj nic mi się nie stało. <laughs> Dobra, uciekamy, nara.
Ej, moi drodzy, zobaczcie, on podpalił ten dom, naprawdę, tą bombą. To nie powinien być strażak, więc on dostaje w tej chwili bana. <laughs> Moi drodzy, on się nie daje, on definitywnie dostaje bana za to, co zrobił. Naprawdę, on się nie będzie nadawał niestety do naszej firmy strażackiej nowej, bo to, co on zrobił, naprawdę jest bardzo, bardzo złe. I dobra, moi drodzy, ostatnia osoba do naszej rekrutacji, czyli otóż ten pan. Tak samo sprawdźmy tym urządzeniem, co on ma w głowie. I pum. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, tu jakieś auto się zrespiło, ale to nie jest nasz rekrut, więc ciekawe, co tutaj się stanie. I zobaczcie, on teraz... Ej, co jest? O właśnie teraz uderzył w lampę i spadł! Co jest?
O, moje plecy, co jest? O, jak mi wszystko boli.
Ej, zobaczcie, moi drodzy, to auto całe jest zniszczone. Ej, ale zobaczcie, to jest ta osoba, która była naszym otóż tutaj rekrutem. I zobaczcie, ona właśnie jedzie teraz na sygnała w jakimś Lamborghini strażackim. Ej, zobaczcie, ona teraz tej osobie właśnie w tej chwili pomaga.
Dobra, ja ci pomagam, pomagam ci już.
Ej, dobra, zobaczcie, pomógł mu teraz i teraz pewnie ugasi zaraz samochód, jak mi się wydaje, bo... Dobra, i patrzcie, on gasi teraz samochód, co jest, więc on będzie dobry strażak, więc chyba on przychodzi dalej. Dobra, moi drodzy, on też się nadaje, więc tutaj przyjdź sobie na bok otóż do niego. Jak widzicie, zarekrutowaliśmy już dwie osoby, więc to oznacza, że odblokujemy nasze zadania za tymi otóż ścianami. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, otwierają się teraz tutaj otóż trzy bramy garażowe. Jak widzicie, pierwsze zadanie jest zdejmij kota z dachu. Kolejne zadanie. Chyba ugasz pożar w banku. I ostatnie tajemnicze zadanie. W początku, moi drodzy, musimy otóż zdjąć kota z dachu, więc musimy to zrobić. Let's go. Ej, dobra, moi drodzy, jak widzicie, już podjechałem tutaj pod tego kota i pod starszą panią.
Halo, halo, niech pan uratuje mojego kiciusia, on się tak strasznie boi.
Dobra, moi drodzy, let's go. Dobra, uratujmy tego kota. Jak widzicie, tam ten kot jest otóż na tym drzewie, jak widzicie, w tym otóż miejscu. Moi drodzy, mamy tutaj taką drabinę specjalną, którą tutaj kładę w tym miejscu. Niech pani tutaj się nie przejmuje, szybko ratujemy tego kota. I dobra, zobaczcie, i pum. Mamy tutaj, ustawiam teraz kolejną drabinę. I patrzcie, wchodzę tutaj i dobra, dobra, dobra. Ej, zobaczcie, i ten kot teraz właśnie zszedł teraz tego dzieła po drabinie. To teraz znowu na ręce. I zobaczcie, mam tego kota w rękach, więc kładę tej drabinę, żeby się nie przewrócić. I dobra, i pum. Proszę pani, właśnie uratowałem pani kota, otóż tutaj ten kot jest cały i bezpieczny.
Dziękuję panu, uratował pan mojego ulubionego kiciusia.
Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, i teraz ten kot jest naprawdę bezpieczny, więc możemy teraz w sumie zrobić kolejne zadanie. Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, odblokowałem kolejne zadanie tutaj, jak widzicie, już nie jest to zadanie w takiej klatce i mamy ugasz pożar w banku, czy bank się właśnie w tej chwili pali? Dobra, moi drodzy, zobaczcie, właśnie teraz jest tym wozem strażackim, patrzcie, faktycznie bank się pali, tam jest w środku człowiek, więc musimy szybko mu pomóc. Pierwsze co, moi drodzy, podpalam szybko hydrant, jak widzicie, żeby tutaj woda nam była do tego i nasz kolega już będzie gasił pożar. A ja w tej chwili pomagam cywilowi. Ej, co jest, jak to jest duszno? <coughs> Dobra, dobra, jak to jest duszno, a, ale gorąco. Dobra, niech pan szybko na ręce idzie. Dobra, moi drodzy, ej, nasz strażak też się wywalił, dobra, ja już panu pomogłem.
Dobra, dziękuję ci, że mnie uratowałeś. Trzeba szybko ugasić bank, żeby pieniądze się nie zniszczyły.
I właśnie, moi drodzy, to szybko biorę tutaj gaśnicę i gasimy szybko. Ej, dobra, moi drodzy, ugasiliśmy w końcu cały bank, więc teraz będzie nasze tajemnicze zadanie. Zobaczymy, co to jest za zadanie, więc czas na kolejne zadanie. Ej, dobra, moi drodzy, ja mam tutaj klatkę, więc teraz 3, 2, 1 i pół. Ej, moi drodzy, zobaczcie, to się pali dom prezydenta, czyli musimy szybko ratować dom prezydenta. I, moi drodzy, ja już tutaj odpalam zaraz wozy strażackie i jedziemy ugasić dom prezydenta. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, tutaj jesteśmy już przy domu pana prezydenta. Jak widzicie, on się tutaj właśnie w tej chwili pali. I otóż do domu prezydenta będziemy musieli zrobić dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, będziemy musieli szybko zewakuować pana prezydenta na lotnisko, a druga rzecz, będziemy musieli ugasić ten dom. W pierwszej chwili czas otóż szybko ewakuować pana prezydenta, więc szybko zapraszam pana prezydenta do limuzyny. I dobra, tutaj Rakso, możesz już tutaj gasić dom. Dobra, może pan szybko wysiadać.
Dobra, dziękuję ci bardzo, naprawdę bardzo doceniam to, że mnie uratowałeś.
Dobra, moi drodzy, i teraz pan prezydent, jak widzicie, idzie do samolotu. Czyli szczęśliwie już ucieka z Brookhaven, jakby ewakuuje się do drugiego miasta. A ja muszę szybko teraz w takim razie wrócić tą limuzyną, żeby pomóc gasić dom. Tak, tak. Dobra, i skręcam tutaj szybko i już wracam tutaj do tego domu. Patrz, jak tu się pali, szybko biorę gaśnicę. Czemu gaśnicy nie mam, co jest? Dobra, i gaszę ten pożar, bo jak widzicie, tej reakcji już dobrze ugasił nasz kolega. I patrz, jak tutaj jak widzę, już dużo ugasił, więc naprawdę nam dobrze bardzo poszło. Dobra, zobaczcie, moi drodzy, tutaj mamy te stanowisko pana prezydenta i ono już jest ugaszone. Niestety będzie trzeba ten dom zburzyć, bo on już się nie będzie nadawał niestety do użytku, ponieważ cały spłonął, jak widzicie, już się wygląda on dobrze. Moi drodzy, jeżeli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, a ja z wami się żegnam, narka.